Do you feel your bones start shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones? Do you feel your bones? Do you feel your bones start shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones take you, take you? Do you feel your bones? Do you feel your bones take you, take you? Do you feel your bones? Take you? Do you feel your bones take you?
Siema widzowie, z tej strony ja i dziś gramy w Stumble Guys z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema!
No, siema. Gramy w Stumble Guys, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No, a my lecimy. Dobra, lecimy, widzowie. Może dzisiaj dobijemy do stówki i widzowie, nie wiem, co nie? Ej, jak myślisz? Bo co nie, ten skin ma czarodziejskie moce, no bo normalnie patrzcie, jestem, patrzcie, zobaczcie, jestem jak on. Jestem tak jak on, a patrzcie, teraz sobie trochę postoję i patrzcie, podejdź do mnie, podejdź do mnie. Jestem niższy od niego trochę. Widzicie to? Zobaczcie, zniżam się, jestem coraz niższy. Więc widzowie, no XD, XD. A jak już chodzę, co nie? To się powiększam, powiększam i jestem coraz wyższy. Patrzcie, na przykład ja wam pokażę. Patrzcie, teraz sobie chodzę i patrzcie, jestem dotąd. Dotąd, no na jeden klocek jestem. A teraz sobie stoję i patrzcie, zniżam się i jestem coraz niższy. Tylko teraz wam nie pokażę, bo oczywiście lecą te. Uważaj, uważaj, kolego. Patrzcie, jestem, patrzcie, coraz niższy, coraz niższy. Patrzcie, jestem niższy od niego już prawie. Z XD, więc ten skin jest trochę no dziwny i jest creepy, ale dobra. I widzowie, mam nowy Stumble Pass jest i jest, patrzcie, mam nowy, zaczepkę mam nową. I mam jeszcze fajną drugą, tylko teraz wam nie pokażę, bo teraz gramy szybko. Ojojoj, dobra, dobra, robię save'a, robię save'a, robię save'a. Nie, nie zrobiłem, ojojoj. No nie zrobiłem niestety. A i widzowie, jeżeli chcecie mnie dodać, no to macie link w opisie, macie mój nick. I oczywiście wbijajcie do mojego Discorda, link macie w opisie też do mojego Discorda, co nie?
No.
No. I dziękuję widzowie za 78 subów. I kto jest Sigma, no to daje mi suba. A kto nie jest Sigma, no to nie daje i dobra. I dziękuję za 501 wyświetleń pod drugim najnowszym shortem, wczorajszym shortem.
<coughs> Gdzie robiłem bombę, jakby nie bombę, tylko po prostu TNT wybuchało i w górę leciałem. Jest nowy short nie jest jakiś zbyt bardzo fajny, bo po prostu wagoniki dałem i tyle. I po prostu buchnęło. I widzowie, też robimy serwer, jakby już jest prawie zrobiony, jeszcze trochę musimy detali porobić i już będzie zrobiony. Dragon area podłoga pl.ternos.me. Na wszystkie wersje. Związane jest z survivalem. No. Więc widzowie, tak. No. <coughs> No. Więc widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzowie, ten... Nie no, za parę dni, bo ja wam powiem kiedy
Kurde, co jest?
na moim, nie kanale, tylko na moim Discord, link macie w opisie. <coughs> Czekajcie, napiję się. Pozwolicie mi, że się napiję, bo mi się pić chce, bo już dużo gadam dzisiaj. Dziękuję, wy też sobie, widzowie. <coughs> Dobra. Wy też sobie, widzowie, zróbcie kawkę, herbatkę, co tam chcecie. Picie, herbatkę, kawkę, Coca-Colę, Pepsi i sobie weźcie, nie wiem, chipsy, czy jakieś jedzenie, czy coś.
Może fajne to lubicie, to Sprite'a też możecie, Mirindę to samo.
No.
Wszystko tam możecie, co chcecie.
No i widzowie też oczywiście wbijajcie na Discord, link macie w opisie, tak jak mówiłem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No bo zbliżamy się do stówki do końca roku, lecimy po 100 i będzie fajna piosenka. Oczywiście, no <laughs> ja tam nagram piosenkę trochę kidową, ale będzie. Jakby nie będzie jakiś kidów, tylko po prostu będzie tam jakiś, nie wiem, taki rap, czy coś się zarapuje, czy jakaś piosenka i tyle. Jak myślisz, jaką bym piosenkę nagrał?
Nie wiem.
<coughs> Jakąś fajną na pewno. I widzowie, musimy pobić Minecraft podłoga Ares podłoga i ty. Bo on ma 87 subów, a my mamy 78. Więc musimy pokazać co? Siłę, no bo siła jest w nas. Widzowie, Minecraft Ares nie nagrywa, jakby nagrywa, ale teraz no, ma życie swoje prywatne, a ja nagrywam kiedy mogę. <coughs> Przepraszam. A i był live wcześniej, był o 12 chyba, tak. No. Ja dedłem, ajajaj.
Ja, widzowie, nie wiem, czego tak mnie krztusi.
Ej, ale ty w ogóle chcesz stówkę robić?
Nie no, ja chcę
Musimy stówkę zrobić.
No to robimy. Ej, widzowie, zawsze jak co nie nagrywam film lub live'a czy shorta, to zawsze coś musi się odwalić. A jak już poza kamerą jest, to normalnie mi idzie.
No, my dzisiaj prawie stówkę dobiliśmy.
No 97 dokładnie. Tylko że się wywalił kolega, bo wpadł Wojda. Do Wojda z przodu.
No, no tak samo, ale no.
No, ale patrzcie, poza kamerą ludzie, którzy, serio, ludzie, którzy no po prostu jakby grali ze mną, no to normalnie, <clears throat> ej, widziałem to.
Kurde.
<clears throat> Ja widzowie, tak mnie krztusi, nie wiem, bo chyba wydałem sobie co nie dorosło utro bardzo pieprzu i co nie tak mnie dzisiaj krztusi, jakby teraz mnie dopiero zaczęło, jak gadam dużo. Więc no. Trochę będzie też komentował Yeti, czyli Miszka552. No, więc widzowie, no, komentuj. Jeśli możesz.
Tak.
No komentuj, co się dzieje.
No, nic się nie dzieje obecnie.
No, a co robimy?
No, robimy stówkę, no.
No ale co robimy teraz? No gramy, no to mów, że nie wiem, odbijamy się, czy co robimy, czy skaczemy, czy co.
Nieważne. Ale tak mam tylko mówić.
No. Ja muszę trochę odpocząć i moje struny głosowe muszą odpocząć, bo no. Trochę mi się...
Nieźle powiedziane, ale spoko.
Co no, bo kupię... Wiesz, jak mi tak boli w środku, w gardle?
No wiem, chory jesteś. Mnie też kiedyś tak było.
Drapie mnie jakby chłopie nie. Nie no, chory nie byłem. Mi się dziś nie chciało do szkoły iść. <coughs> Nie, może mam herhola. Herhol!
Kurde, no. My myśmy razem robili serwer, gdybym tak późno nie dostał. Robimy serwer.
English or Spanish? MRPSA to R game.
Ej, napiszcie w komentarzu nie English or Spanish, tylko odpowiedzcie na to.
Bo... A ja wam zadam teraz stwierdzenie. Wy mówicie tak, ja mówię English or Spanish, a wy wpiszecie w komentarzach English czy Spanish. Dajmy na to, że powiecie English. Ja mówię MRPSA to R gay. Jeżeli się poruszycie, jesteście gejem. Tu, tu, tu.
Nie. Nie, tak nie wolno.
No, stwierdzenie MRPSA to R gay.
Baby mogą się ruszać, ale nie mogą tego.
Dobra, robię save'a, jeżeli zrobię save'a, to każdy, kto ogląda...
To mogę przez najbliższe 2 godziny pić.
No nie dasz mi powiedzieć, no i zginąłem. Widzowie, mam dla was challenge. Jeżeli przez 2 godziny nic, ale dosłownie nic nie zrobicie, czyli no po prostu nie będziecie się ruszać, schodzić z łóżka, to do was przyjdzie po pierwsze wróżka zębuszka, a po drugie musicie być tam bez telefonu i bez laptopu i bez niczego, co jest elektroniką.
Jeden.
Więc no, widzowie, musicie. Oczywiście nie mówię takich widzów, którzy na przykład, nie wiem, chorują na coś, no to ta, ale <coughs> tamte <coughs> już kolej.
Buźka, buźka.
Nie no, zaraz to się wkurzę i walnę. Dobra, czekajcie, napiję się kolejny raz, bo już mi się tak chce pić. O, dobra, ulga. No, to widzowie, nie możecie tak używać laptopów, komputerów, tabletów i telefonów. I musicie być przez 2 godziny w łóżku. I możecie z niego wychodzić. A jak wyjdziecie, będzie podłoga to lawa, ale nie możecie po niczym chodzić, bo nie możecie się po niczym przemieszczać. Musicie być cały czas na łóżku. Jeżeli ktoś się podejmie tego i napisze w komentarzu English, albo English or, no English lub English or Spanish. Kto napisze, no to po prostu, no to jest. I musi, taki challenge musi wykonać. Jeżeli ktoś z was się ktoś się z was tego zadania, tego podda, no jeśli z was ktoś się podda tego zadania, no to po prostu challenge zakończony. No ty babo jedna. No i tyle.
Bo nic nie zrobię.
No nie wcale, no nie podjechał mnie. Ej, ja wam powiem widzowie tyle, że, bo co nie Piotrek, co nie, bo on co nie, ja, ale fart, ale fart. Co nie Piotrek, bo co nie on zobaczył, że jest nowy Stumble Pass, bo ja mu powiedziałem, że jest nowy Stumble Pass i czy chce odblokować, to on powiedział, a nie, ja nie chcę, grajmy, a powiedziałem, a nie chcesz mieć ulepszony emotek? A ja powiedziałem, a on powiedział, no tak, no chcę. No i weszedł w Stumble Passa i mu powiedziałem, żeby odblokował te żetony zdolności, a potem z całego Stumble Passa odbierze. I co nie odebrał to i powiedziałem mu, żeby się buta się najbardziej opłaca.
A piątkę się najbardziej według mnie opłaca.
Do niczego się nie przydaje.
No tak, bo but to tylko możesz podjechać, ale but jest przydatny, jak kogoś podjedziesz, to co nie... Jak kogoś podjedziesz butem, to on cię przez chwilę nie może skakać jakby. Przez parę sekund nie może skakać i ma takie kropelki, taki deszcz. <coughs> No więc no to jest fajne. Jakby jest fajne. <coughs> O, dobra. Ja nie będę komentował na chwilę, tak nie wiem, z minutę może mi się to polepszy.
Tam żyjesz. No. Dobra, żyjesz. Tak? Cicho trochę tak. Aj. No, G. Ta na G. Mam Madagaskaru, kurde. I co nie? Kurde, no nie.
Dobra. Kurde, dedłem. Ale widzowie, ej, jak jest cicho, to wszystko jest git. Tylko że tam, kurde, nie kliknąłem dwóch spacji. I dedłem, bo kliknąłem raz spację i mnie tak wzięło. Nie wiem, coś kliknąłem i po prostu dedłem. Ale widzowie, ej, jak cicho jest, to robimy wszystko. Tylko że jak cicho, to jest tak długo bardzo, co nie? Tak schodzi długo, jak nie gadamy. No. Więc widzowie, chyba będzie czemu gadać i będę musiał się dla was poświęcić. Będę mieć poświęcenie, bo pewnie trochę będę miał potem chrypę i tyle.
Dawaj.
<coughs> Dawaj. Patrzcie.
No.
No skur... No ty babo jedna. Ty kidosie.
To i tak, ej.
Ty the police. L, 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 GG, GG z tobą. Dobra, cicho. Kto się odezwie, będzie nim.
Oj. Widziałeś to?
G. Gadał, powiedziałeś. <coughs> Ale chłopa w locie walnąłem, w locie go walnąłem, czajcie, w locie.
No jeszcze raz. Nie gadam. I to nawet niespodziewanie.
I widzowie, patrzcie, robicie tak, jakby co nie chcecie przeskoczyć, jakby przeniknąć i mnie tak bierze i mnie w prawo mnie dało. I kiedyś, jakby nie kiedyś, to dziś to zrobiłem, że chciałem, patrzcie, przeskoczyć i mnie w prawo dało i się odbiłem i zginąłem. Nie zrobisz. Dyny na police! Dyny na police! Dobra, no graj! Ty babo jedna, ty kidosie. Kidos, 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 kidos.
Ale go miałem.
<coughs> No to mów, że laga masz.
Potężnego, ani ciebie, ani niczego nie widziałem.
No to mów, że laga masz.
Ale ja ciągle mówiłem, laga mam, laga mam, laga mam. W kółko powtarzałem.
Bo ja cię nie słyszałem. Ja cię nie słyszałem, bo ja nawet nie odezwałem się, tylko coś tam zaszumiało i tyle.
Ja ciągle krzyczałem wręcz. Laga mam, laga mam. Zaprosisz?
No zaprosiłem cię, zapraszam cię już 3 razy.
No bo... O, nie mogę dołączyć. Co jest?
XD, XD.
Przyłącz się do grupy i nic. Zaprosisz teraz?
No zapraszam cię 3 razy, czy chyba z 10, nie no.
3, 4.
6 razy cię zapraszam chyba. No chłop nie umie wbić. Czekajcie. Może tą grupę nie odnajduję, czekajcie, zrobię jeszcze raz. Dyny na police, dyny na police, dołącz. Police, dyny na police. Dołączysz? <coughs> Hej. Halo. Ty, Rudy. <coughs> A, no i go wywaliło. Dobra, widzowie. Chyba to, nie wiem, chyba to tyle. Widzimy się chyba w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Bo miszkę wywaliło. Więc no. To chyba tyle i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale, czyli jutro dokładnie o... Nie no jutro, bo jutro to jadę. <coughs> Ale...